Heja ludzie i ludziska, z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku serii Grand Theft Auto Vice City i pomyślałem, że zacznę teraz w tym momencie odcinek, gdyż jestem w trakcie wyścigu, którego, w którym nagrodą jest czterdzieści tysięcy dolarów. I ta, i ta gotówka umożliwi mi nabycie paru nowych fajnych posiadłości. Yy, generalnie sprawa prezentuje się w taki sposób, że nie ukończyłem jeszcze wszystkich wyścigów, jakie są dostępne w Vice City, tylko po prostu poszedłem na mniej więcej, jakby, jakby to powiedzieć, szybki zysk. Żeby po prostu szybko nadrobić tam e, całą gotówkę, jaką wydałem na Sunshine Autos i generalnie, żeby, no, no domyślacie się chyba, chyba mniej więcej, o co mi chodzi. Żeby po prostu już nie czekać na kolejny odcinek, że kiedy to nazbieram gotówkę, kiedy to będę po prostu, no, zbierał tę kasę, zbierał i zbierał, a w międzyczasie nie będę miał co robić. Okej, no to wtedy uznałem właśnie, że odpalę sobie kolejny ten wyścig właśnie za dziesięć kafli, bo tam trochę już nazbierałem, ukończyłem wyścigi bodajże ten drugi koło Ocean Beach, ukończyłem wyścig, potem ukończyłem wyścig piąty od razu. To też była spora nagroda za niego, bo tam dwadzieścia tysięcy za niego zgarnąłem. I teraz postawiłem dziesięć tysięcy na to, że gram w Vice City Endurance. Czyli ten najdłuższy wyścig w całym Vice City. Ale z drugiej strony też paradoksalnie najłatwiejszy, bo jest tutaj sporo miejsc, gdzie przeciwnicy mogą się po prostu wypierdzielić albo popełnić jakiś błąd, który sprawi, że obrócą się wokół własnej osi i stracą trochę czasu na nawró- zawrócenie i odzyskanie jakby panowania nad samochodem, plus jeszcze dodatkowo na powrót do walki tam. No ale wiecie mniej więcej, co mam na myśli. Dlatego ten wyścig myślę, że będzie easy peasy, dlatego też wziąłem do niego nieco słabszy samochód niż normalnie. Jechałem do tej pory Infernusem albo Cheetą. I teraz jadę sobie normalnie Sentinelem, bo on jest nieco bardziej sterowny, chociaż z drugiej strony przypomina mi samochody, których szczególnie nie lubię. No ale był to sam, pierwszy samochód dużego, jaki wziąłem, wyścig, sam wyścig też był bardzo blisko Sunshine Auto zmieszczony. Także no, mi też jeszcze poniekąd zależało na czasie, także no, tak to wyszło generalnie. Tak się ma sprawa tutaj. Wyścig sam sobie trwa mniej więcej sześć minut, z tego co się orientuję. pięć minut, sześć minut, no zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Nie wiem, może jakbym jechał szybszym samochodem, to by zajął krócej, ale jadę akurat z Sentinelem, także no trochę nam zejdzie na ten wyścig, chociaż z drugiej strony tak patrzę, to nie, jednak nam zajmie te pięć sześć minut, tak jak z tego co patrzę, no. Bo jesteśmy dopiero w połowie tego wyścigu mniej więcej. No, Prawn Island, proszę bardzo. O, tutaj przy okazji jeszcze łapóweczka, w razie czego aby nas policja goniła, ale nas nie goni, także nam się ta łapówka nie przyda. Ale mimo wszystko warto sobie tę miejscówkę zapamiętać. O, tam jest, tam stoi jeszcze gang Burrito, tutaj checkpoint ominąłem, proszę bardzo, bo czemu by nie. Uwielbiam omijać checkpointy, to mi tak bardzo pomaga w zdobyciu pierwszego miejsca i tu był chyba też samochód, który powinienem zgarnąć, albo i nie powinienem zgarnąć. Bo wiecie, listy samochodów w Vice City w ogóle, o, Blista Compact tam sobie jedzie, to, to ja na bank powinienem zgarnąć. W sumie mogę pojechać tam Blistą Compact, chociaż... Wait a second, tam na tej liście był Sentinel? Czekajcie, był chyba Landstarker, był, był Idaho, był Stallion, był Esperanto.
Był Rancher, którego już zgarnąłem. Idaho w sumie też już zgarnąłem. Blista Compact, no sześć. Czyli Sentinela na tej, na tej liście póki co nie ma. Ale za to tutaj, nie, tutaj jedzie Mesa z kolei. Także ten samochód mi się nie przyda. Okej, ale póki co zajmiemy się wyścigiem i wygraniem czterdziestu kafli, które nam się niezmiernie mocno przydadzą w kupowaniu kolejnych nieruchomości w Vice City. I w sumie w ten sposób też możemy łatwo zarobić na klub Malibu. Taki łatwy sposób na grind pieniędzy, takie grindowanie w ogóle. No i jeszcze tam przy okazji z nieruchomości można zrobić jakąś oblotówę i przy okazji tam też, jakby to mam powiedzieć, też zgarnąć jakąś dodatkową gotówkę. Także same plusy. O, ewentualnie Kaufman Cup sobie kupię. Może Kaufman Cup właśnie sobie kupię najpierw, a dopiero potem... Nie. Czekajcie, bo Kaufman Cup kosztuje ile? czterdzieści tysięcy?
Now that's what I call ready for I mean, don't you just hate old people
Z tego co pamiętam? Dobrze mówię? Chyba czterdzieści tysięcy kosztuje. Jeśli się dobrze, jeśli się nie mylę.
I mean, isn't it just the saddest thing imaginable?
A może pięćdziesiąt tysięcy?
Story about that.
Wiem, że Interglobal Films kosztuje sześćdziesiąt tysięcy. Tak to się mniej więcej orientuję. Klub Malibu sto dwadzieścia tysięcy, Doki dziesięć kafli.
Hear your stupid Vietnam story.
Nie, Kaufman Cup chyba rzeczywiście czterdzieści kafli kosztuje.
Go outside?
Ale jeszcze spokojnie zweryfikujemy to w razie czego, żeby mieć stuprocentową pewność, czy aby mamy rację, czy może się jednak, czy może jednak trochę się mylę. O, Stallion. Mógłbym go wziąć, ale niestety, no, wyścig mnie tutaj zobowiązuje teraz w tym momencie. O, a co ci ta robi w takiej niebezpiecznej dzielnicy, że też właściciel tego samochodu nie boi się nim jeździć po takim terenie? Okej, i mamy metę! Proszę bardzo, i Landstalker? Landstalker, proszę bardzo, jak ładnie jeszcze nam przyjechał tutaj. To już będziemy mieli połowę samochodów mniej więcej tutaj zebrane. I w sumie myślę, że wpakuję sobie może te samochody mniej więcej właśnie do garażu albo coś. W sensie już wpakuję tam to, co nazbierałem właśnie tutaj na... Do tego tutaj... Do tej dziupli tutaj. O, proszę bardzo. Landstalker out. I proszę bardzo. No i jeszcze na przy okazji gra wspomina o tym, że będzie bonus. Okej, tutaj mamy Ranchera.
We promise it'll be the best three months of their lives.
Też przy okazji nam jakaś gotówka wpadła za to, że mamy te samochody dostarczane.
They'll enjoy bingo, complaining, incoherent, skinny dipping, and
Okej. Landstalker z głowy. Teraz Rancher. I... Ile za niego gotówki dostaniemy? No trochę mało, ale z drugiej strony zawsze coś. Okej, a tutaj jest Idaho. Hmm, różowy. Taki elegancki w ogóle. Różowiutki, taki śliczny. O, nawet mi się podobał kiedyś ten kawałek. Tylko no niestety długo się nie, na, nie nacieszył, bo wiecie, no. Bo po prostu na, no, na moment tylko ten, ten wóz sadziłem. Okej, to zostało nam tylko Esperanto, Stallion oraz Blista Compact. I teraz się będę śmiał, jeśli się okaże, że któryś z tych mi wyjedzie przed nosem tutaj. E, wait a second. Wait a fucking second. Nie, to jest Sentinel akurat. Ale tam coś jedzie, chyba... No nieźle!
No nieźle. Kit z tym, że radiowóz jest tutaj zaraz za tym wozem, ale spokojnie, mamy tutaj P N Spraya, do którego zaraz możemy spokojnie wjechać i w ten sposób zgubić cały pościg. Albo w sumie nawet chyba nawet nie będzie takiej konieczności z tego co patrzę. Okej, dawać mi to. I cyk. I proszę bardzo. Ciach. I kolejny wóz z głowy. Je-, to zostało nam tylko Esperanto oraz Stallion. Problem jest tylko w tym, że nie pamiętam dokładnie, jak Esperanto wygląda. I tutaj może być cały ten problem. O, tutaj... Ej, komet, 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 komet! Daj, komet, komet! Dobra, nie będzie kometa. Za to jest Stinger. Także zobaczmy, czy tutaj... Tak, niech najpierw panowie przejadą sobie spokojnie tutaj. Mhm. Dokładnie, zgadza się. Nikt niczego nie podejrzewa. Ja tylko chcę po-, tylko chcę zablokować ruch uliczny.
Oh, shit!
<laughs> A, myślałeś, że co, że już nic ci nie zrobię? A tu się trochę, proszę, panie kolego, zdziwiłeś. Tu jednak coś ci zrobiłem. Nie, to jest Oceanic, a Oceanic, a Oceanica nie chcę. Okej, Phoenix, tego Phoenixa też nie chcę, Washingtona też nie specjalnie, ani tutaj żadnego z tych wozów, dostawczaków. Może Esperanto gdzieś stoi luzem mniej więcej gdzieś na parkingu, a ja nie mam pojęcia gdzie dokładnie. Kurczę, no żebym chociaż pamiętał, jak ten wóz wygląda. Okej, to na pewno nie jest to, bo to jest Manana. A Manany nie chcę. W sumie ten Stinger, kolor tego Stingera to wygląda trochę jak taki zdrowy mocz. Ale nie zajmujmy się może tym, jak wygląda mniej więcej ten kolor, ale kupmy doki.
Hello?
O, bateria mi się wyczerpuje jeszcze przy okazji.
Hello? Hello?
Gdzie są właściciele?
Put it out. There's a dude here. Hey, suit dude, I guess you're the new owner.
Yeah. Which one of the boats is the fastest?
Tak jakby.
It's already in the water, dude.
Także zbierajcie manatki i wypad stąd.
I thought you might want to try her out. Dude, she's already running with a three hundred horsepower
Przejmuję ten biznes.
And the fiberglass hull, she just shoots through the waves.
engine. She can do like zero to sixty in four seconds flat, dude.
Huh. And she can hold like twenty bales of the best Jamaican smoke right in the hull.
<laughs> Yeah, yeah. So go ahead, dude. She's ready to fly.
Yo, yo, uh, suit dude. You got a light? Dude. Dude.
Tak bardzo znają te w-, w-, łodzie tutaj, że nawet wiedzą, ile zioła potrafią trzymać w sobie. Ile mogą schować. Ale dobra. Jedyna misja dla doków polega na tym, że musimy ukończyć trasę z punktami kontrolnymi. I w sumie nie jest to jakieś szczególnie trudne wyzwanie. Bierzemy Squalo, wsiadamy do niego, Checkpoint Charlie. Mamy zbierać paczuszki. Czasu mamy na to dwie i pół minuty, co jest wystarczającą ilością czasu. Wystarczy tylko nie ociągać się ani nic.
A wszystko powinno pójść, myślę, w miarę gładko. Okej, dobra, no to jedziemy. Znaczy, płyniemy! Bo raczej łodzie nigdy nie jeżdżą, tylko pływają, co jest oczywistym faktem. Y, o, shit!
Okay.
Ej, w sumie to mi nawet pomogło tak trochę.
Here you like zoos.
Okej, dobra, o! Następny punkt kontrolny mamy tutaj, następną paczuszkę i teraz musimy dokładnie najechać na te... Napłynąć, znaczy się, na te rampy.
Okay, well, I'm getting
Żeby właśnie trafić właśnie w te paczuszki i okej, elegancko. I dobra, teraz tutaj cyk.
really
Ciach i proszę bardzo.
You're on K-Chat.
I tutaj z tego, co mi się wydaje, to najtrudniejszy fragment tego, tej misji jest już za nami. Więc teraz możemy się skupić tylko i wyłącznie na płynięciu, bo teraz wjeżdżamy w nieco ciaś-, ciaśniejsze przy, przepływ, przepływy, chciałem powiedzieć i kanały, albo też ewentualnie alejki, albo... Nie no, ciaśniejsze fragmenty, że... Ciaśniejsze fra-, e, cieś-, cieśniny? Jezus Maria, nie znam się na tej terminologii morskiej. Kompletnie się nie znam na tym, także wiecie co, nie będę się wypowiadał po prostu, no nie będę udawał jakiegoś takiego Janusza, który tam zajada się kluskami śląskimi i udaje, że się zna na czymś. Takie coś na zasadzie, ja znam się, to się wypowiem. No, mniej więcej takie coś na zasadzie. Ja taki nie chcę być, ja po prostu nie chcę udawać, że jestem takim jakimś niby ekspertem, a tak naprawdę, no szczerze mówiąc, za przeproszeniem, gówno się znam. Także po prostu przemilczmy ten temat i skupmy się na zbieraniu paczek, a tych zostało już coraz mniej i chyba z tego, co się orientuję, już zbliżamy się powoli do końca tej trasy. Mamy jeszcze pięćdziesiąt sekund na jej ukończenie. A tu proszę bardzo, no już prawie końcóweczka, już coraz bliżej, już poznaję te miejscówki i wszystko. O, tutaj mamy pole golfowe i gdzieś mniej więcej za polem golfowym to się powinno skończyć. Właśnie teraz w tym miejscu. I proszę bardzo, jak ślicznie, pół minuty i jeszcze tutaj ciach. I misje dla doków zostały ukończone. I tam nawet stoi mój Stinger w kolorze ciepłego moczu. <laughs> Ale dobra, same doki będą nam generowały dwa tysiące dolarów na dobę. I jeszcze dostajemy pięć tysięcy dodatkowo. Także no, jakbyśmy się trochę przejechali tutaj, tu i tam, no to byśmy nawet zebrali pięćdziesiąt tysięcy na korporację taksówkarską, którą planuję kupić mniej więcej. Dobra, tylko pierwsze co chcę zrobić to zacumować w taki sposób. Akurat to wiem, że zacumować to jest tak przybić do brzegu. To akurat jest jedna z niewielu rzeczy, których wiem. I chyba kupi... I chyba nawet jeszcze się koło tej posiadłości, którą kupiłem gdzieś mniej więcej na początku tej serii. A widzicie, to jednak był dobry zakup. Coś tak czułem, że tutaj się skończy właśnie ta trasa z punktami kontrolnymi, mimo faktu, że totalnie nie pamiętałem, jak ona przelatuje mniej więcej. Dobra, spokojnie, spokojnie, cierpliwości, Tommy. Damy radę, damy radę, damy radę i dobra. Myślę, że możemy wysiadać. Okej, to teraz skakujemy na górę tutaj i... Skok wiary! O! I pięknie, udało się! I mamy to wszystko załatwione, dobra. Landstalkera już wziąłem, Stinger. Ej, ten sam Stinger, którego miałem tam przy dokach, ale wezmę teraz dla odmiany niebieskiego Stingera, bo mam... Ej, wait a second, co tam się znajduje?
Co tam się znajduje?
I am Mario.
O kurde! Ej, ktoś się nieźle urządził! Ej, ale... Ale nie chcę widzieć żartów na temat Illuminati. Po prostu to jest nieśmieszne już. Już tyle razy widzę właśnie to, że Illuminati confirm, że to jest po prostu, że to się po prostu zrobiło mało śmieszne, ale... Ale kurde, ktoś się tutaj naprawdę ładnie urządził, no. Tutaj taki bar, taki basenik w ogóle. No kurde, no ja rozumiem, że życie w Vice City to dobrobyt i generalnie i w ogóle, ale...
Right now, we're giving a voice to three very different people discussing positive healthy mental attitude.
Wow! Naprawdę jestem pod wrażeniem i... Serio?
We've got a goth depressed, we've got a very happy orphan, and we've got a motivational speaker with a number of sisters.
Serio? Musiałem skasować mojego pięknego Stingy Dingy? Dobra, to w międzyczasie dojedźmy mniej więcej do korporacji taksówkarskiej i...
But let's start with you, you strange, creepy creature of darkness.
Spróbujmy jeszcze przy okazji...
Have you got a positive mental attitude?
Ej, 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 czy to jest... Właśnie, to jest pytanie, czy to jest Esperanto? Jeśli to jest Esperanto... Nie, to jest Virgo akurat. Także już pula poszukiwania trochę się pomniejsza. Dobra, dawajcie Flash F M. Chcę trochę klimatu. Mm. Lubię klimat, uwielbiam. Mm. Jeszcze przy okazji dobry story, storytelling. Nie no, chyba kiedyś powinienem generalnie zrobić coś mniej więcej, jakiś materiał pogadankowy na zasadzie czego ja oczekuję od gier. W sensie, jakie są moje oczekiwania, co, co mi robi na mnie największe wrażenie. Gdzieś pod materiałem czwórki chyba się wypowiadałem mniej więcej na ten temat, ale z drugiej strony chciałbym to zrobić w takiej formie rozszerzonej, w takiej więcej, co ja tutaj lubię uskuteczniać mniej więcej, że rozgaduję się, argumentuję tutaj, rozwlekam się w temacie. Nie no, wy lubicie chyba jak ja dużo gadam i w ogóle tam generalnie jak robię takie pogadanki. Oświećcie mnie, jeśli się mylę. Dobra, to jest Maniana, to jest Voodoo, tam jest Perennial. Także żaden z samochodów, którego aktualnie szukam. Jeszcze Stallion by się przy okazji przydał i... Nie, to jest Manana znowu, tam jest Voodoo i tam w oddali co widzę? Chyba znowu Mananę. I Haitańczyków, którzy się na mnie ewidentnie wkurzyli. Za to, że przybywam na ich terenie. Także ja się stąd kulturalnie i bezpiecznie wycofam. O, tam by była jeszcze Kraksa i... Ej, ale Stalliona to ja w sumie zgarnę też przy okazji. Jak już tutaj jestem, to... Jak już tutaj jestem, to chyba nawet mogę kupić korporację taksówkarską, to... Ej, oni mnie naprawdę dalej gonią? Chwila. Czy oni mnie dalej... No zdecydowanie mnie dalej gonią, także... Chyba trzeba zająć się tym problemem. A ty co? A ty co? A ty też? Wy też? Też chcecie? Dobra, zwijamy się. Zwijamy się, bierzemy Stalliona. Oj! Nie, bo jeszcze kolega tutaj chce oberwać ewidentnie. Bułę na klatę tak zwaną i... Dobra, tu się robi trochę za gorąco, szczerze mówiąc. Dobra, poginęli, pięknie. Dawaj, zawijaj się z tym Stallionem. Do P N spraya przy Sunshine Autos i przy okazji też gubimy pościg.
W ogóle ciekawa rzecz, bo mi się w końcu shotgun przydał w tej grze. <laughs> Ja pierdzielę, tutaj tak bardzo shotgun jest tak mało przydatny, bo większość starć tutaj się rozgrywa na takich otwartych terenach i... Ja pierdzielę, no autentycznie. Pierwszy raz od dawna mi się przydał shotgun w G T A, okej. Dobra, i teraz poczekajcie na mnie tutaj, cierpliwie panowie policjanci. Jak tylko stąd wyjadę, to niech się okaże, że nie zgubiliście. Okej, elegancko. I teraz panowie chyba mają jakąś chwilę konsternacji tutaj mniej więcej i... Okej, wjeżdżamy i został nam tyl-, zostało nam tylko Esperanto. Dobra, to dawać to. Cyk, proszę bardzo i... Właśnie, Stallion już jest wykreślony z tej listy, także został nam tylko jeden wóz na tej liście. I pytanie, gdzie ja ten wóz znajdę? To jest dopiero pytanie dziejów i... E? E? Nie, to jest Stinger. Ale Stingera i tak. Nie, Stingera nie zgarnę jednak i... Wow, po raz kolejny nam się ujawnia tutaj magia Vice City. Po prostu auta nam potrafią zniknąć przy-, tuż przed oczami. Shit! Shit! Okej, policja się nie kapnęła, że ukradłem samochód. Fajnie! Ja rozumiem, że policja w Vice City jest niespecjalnie skuteczna, no ale... Ukradłem ten samochód przed, na ich oczach, praktycznie. A może to oni wyłapują... A może oni są krótkowzroczni? W sumie nie mam pojęcia. Czy są krótkowzroczni, czy długowzroczni. W sumie mnie to nie interesuje jakoś specjalnie. Okej, Greenwood, Ocean, Glendale... O, o! I zaraz jak... Jeszcze jakiegoś niewinnego Kubańczyka przyjechał. O, kubańskie Hermesy też przy okazji. Chyba one też są na, na jednej z list właśnie, kubańskie Hermesy oraz też voodoo przy okazji. W ramach samochodów takich unikatowych. W sensie takich nie tyle co unikatowych, co nietypowych. O! Dobra, kolejny Idaho, ale... Gdzie jest Esperanto? Esperanto, Esperanto! W sumie to był kiedyś taki język nawet, taki, taka próba wprowadzenia takiego globalnego języka, właśnie nazywał się Esperanto. Ale niestety nie miałem okazji się z nim zapoznać, także wiele na jego temat wam nie mogę powiedzieć. Okej, dobra, cyk, cyk, poproszę tu, tu, tutaj. Absolutnie nic. I chyba znowu się trzeba zająć kolegami. Bach, bach, bach. Kolejny. W ogóle ja się dziwię, że policja mnie goni za to, że angażuje się, że angażuje się w wojnę gangów tutaj. W sensie, że oni mnie zaczepiają, to po pierwsze, a po drugie to... Dobra, ciebie dobijamy w taki sposób. O, ten już spękał, proszę bardzo. A ja ci udowodnię, że jednak nie uciekniesz. Tam jeszcze jakaś muzyczka w ogóle leci w tle. Taka kompletnie z dupy. Ej, dobra, ale... Mi tutaj to powoli przestaje pasować, szczerze mówiąc. Okej, wiemy przynajmniej, że korporacja taksówkarska kosztuje tyle, ile mówiłem. czterdzieści tysięcy. I tu, jeśli się nie mylę, jest paczuszka. Tak, tu jest paczuszka, proszę bardzo. Jak ślicznie nam się złożyło tutaj to.
Dawaj kasę. W ogóle te hitboxy. Potrafią przeżyć headshota po ludzie z Vice City. Autentycznie, bez kitu. O! To mnie się udało. To mnie się akurat ładnie udało. Dobra, cyk, cyk, cyk. Tommy, spadamy stąd. Bierzemy cokolwiek, bo wiem, że gdzieś w okolicy jest tutaj gwiazdka, która by nam zbiła trochę wanted level. A to by się nam strasznie przydało tutaj mniej więcej. Okej, to tutaj jest i... Pięknie. Nie doskoczyłem wprawdzie na dach, ale z drugiej strony przynajmniej jest trochę chłodniej. Nie ma już takiego ciśnienia ze strony władz, z strony stróżów prawa, żeby oni tutaj próbowali mnie dorwać i zaaresztować, czego bym strasznie nie chciał, szczerze mówiąc. Dobra, kupmy tą korporację taksówkarską w końcu. I tak się składa, że korporacja taksówkarska będzie nam już oferowała regularne misje.
Guess you're the new owner. What are you, mob, cartel? You don't look Mexican. Anyhow, I guess you better get on with the things are gonna change around here crap. Maybe threaten one of the drivers. Go steady on Ted over there. He's just had his hernia fixed.
Well, yeah, things are gonna change around here, lady.
Oh, crap, Sonny. Might as well leave this to me. I've been doing this for years. Now, here's this. We are now under new management, and things are gonna change around here again. Our new management, the... Which gang are you?
Well, I'm not part of any gang, actually.
What's your goddamn name, kid?
Vercetti. Tommy Vercetti.
Our new management, the Vercetti gang, is gonna make sure we get no trouble. Capiche? Out. Did you like the capiche? I like the capiche. So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual. If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us. Then you beat the crap out of them, et cetera, et cetera. You got it?
Uh, yeah, I guess.
Just grab a taxi from the garage if you feel like jumping in.
Hmm, Vercetti Gang. Brzmi dość ciekawie. I w ogóle odnoszę wrażenie, że kolesiuwa jest już no zaprawiona w kontaktach z gangsterami. No bo skoro mówi, że skoro nie pyta się jaka firma albo coś, tylko od razu jaki gang reprezentujesz. No kurczę, no, a to mi nie jest y, członkiem jakiegoś gangu, on y, no po prostu no jest sobie Tommy Vercetti i generalnie no no by było właśnie tego. Dobra, to ja poproszę też Esperanto przy okazji. Może znajdzie się jakieś Esperanto albo coś. Albo wiecie co? Może w drodze... Może w drodze po misji się znajdzie kolejny Esperanto. Zacznijmy misję V I P.
Okay, we got a high-class fare just picking up from Starfish Island. Any takers?
Tommy here, I'll take it.
Okej, no to sprawa ma się tak właśnie z misją V I P. Mamy minutę na dojechanie do klienta, który jest ważną personą i musimy go dowieźć do jego celu. Brzmi łatwo, czyż nie? Taka prosta, zwykła, klasyczna misja, klasyczna robota taksówkarza. Co złego może się stać? Ja rozumiem, że konkurencja albo coś, ale jako że dojedziemy pewnie pierwsi na miejsce, no to my odbierzemy klienta i generalnie... No, i kasa się będzie zgadzała. Tak zwany hajs, kapucha, mamona, sałata i w ogóle takie inne określenia na pieniądze. W ogóle pieniędzy, określenie na pieniądze jest miliard. Okej, trąbimy, informujemy, że jesteśmy już na miejscu.
This is my fare. Back off, asshole.
Co? Klienta mi zabierać? Dobra, to musimy zmusić gość... To musimy zmusić V I P a, żeby poprosił o wysiadkę z tej taksówki. Klienta mi zabierać! No kto to widział? Co ty sobie myślisz, człowieku? Klienta mi zabierać? Ej, wait a second. A jakbym tak spróbował teraz? O, proszę bardzo i... O fuck.
Okay, okay, just please don't hurt me.
Okej, klient żyje. Błagam, klienci, żyj. Żyj! O, dobra, on już jest w taksówce, okej, dobra. Już, czaję wszystko, ładnie, elegancko. Ale okej. Zatrzymam tutaj tego typa od tej taksy i generalnie, no... Wszystko poszło bardzo ła-, znacznie gładziej niż przypuszczałem, że pójdzie. Nie no, takie coś to mi się podoba. Lubię takie sytuacje, kiedy to wszystko idzie tak w miarę fajnie, tak w miarę po mojej myśli. Nie zawsze to się trafia, ale jak już się trafia, no to naprawdę jestem content z takiego obrotu spraw. Dobra, to konkurencyjna taksówka została wyeliminowana, a my zarobimy trochę więcej. Zarobimy trochę pieniądza. Zwłaszcza, że to jest V I P, więc na pewno wypłata będzie sowita. Że będzie należyta do naszych, y, działań tutaj. Chociaż z drugiej strony nie wiem, czy mu się spodoba fakt, że ostrzelałem wrogą taksówkę wrogiej korporacji, no ale... Cóż, zobaczymy zaraz, jak klient zareaguje na to. Tysiąc dolarów! Za dostarczenie klienta na miejsce, mimo pewnych przeszkód. Dobra, to wiecie, co ja chcę zrobić. Chcę się rozejrzeć za Esperanto, Esperanto. Wiem, że jest gdzieś albo w okolicy lotniska, albo też ewentualnie koło doków. Więc w tych okolicach bym szukał najprawdopodobniej. Dobra, to zobaczmy, może gdzieś na jakimś parkingu jest albo coś. Dobra, na tym, ten parking zdecydowanie... Nie, tam jest tylko Sentinel. A Sentinela nie szukam, tylko wiecie, czego szukam. Szukam Esperanto.
Dobra, kolejnymi misjami dla korporacji taksówkarskiej Kaufman Cup będę się zajmował w kolejnych odcinkach dopiero. A w międzyczasie chcę właśnie odnaleźć moje Esperanto. Ej, a skoro tu już jestem, to chyba zgarnę tą wyrzutnię rakiet, która jest właśnie w tym miejscu. Mhm. Ile ona ma pocisków? Cztery. Okej, czyli w sam raz na kolejną misję. Jeśli dobrze pamiętam. W sam raz, e, dokładnie. A i w ogóle ten, e, jak zrobimy tam pięćdziesiąt kursów taksówką i to, to w przeciwieństwie do lodziarni tam e, e, nie wymaga tego, żebyśmy robili to za jednym zamachem, tylko tam możemy jednego dnia zrobić sobie dziesięć kursów, drugiego dnia kolejne dziesięć, trzeciego dnia możemy mieć i kaprys i chęci w ogóle na robienie właśnie tych misji, to możemy zrobić dwadzieścia kursów i...
Steps to get fit for football
Wow! Tak blisko kolejna zarąbista broń? Miotacz ognia? Nieźle. Elegancko. Dobra, to ja jeszcze pojeżdżę trochę po okolicy, poszukam tego Esperanto, w międzyczasie zbiorę haracz na kolejną nieruchomość. Proszę bardzo, tutaj cyk, cyk. Oj, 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 spokojnie. Tym razem wyjątkowo nie chcę wyskakiwać z lawety, jak to robili na różnorakich filmach akcji. Wydawało mi się, że tam jakaś broń jest. Wiem za to, że tutaj jest żyćko. <laughs> Żyćko, tak mówił Klocuch. Okej, tysiąc dwieście, nie jest źle. Na pewno w lodziarni będą te trzy kafle. Dobra, taksówka mi się trochę znudziła, więc wezmę sobie to. I to się zwie Flatbed. Ten pojazd zwie się Flatbed. Okej, dobrze wiedzieć. Ale mnie interesuje i tak nadal Esperanto. Esperanto, którego cały czas tutaj nie widzę. I mnie to niezmiernie mocno smuci. Trudno, może się z poszukiwaniem Esperanto zajmę na gdzieś tak jakoś, nie wiem, poza odcinkami. Ej, cztery procent baterii mam, fajnie. Także no, tyle bardziej mam dodatkowy powód, żeby kończyć odcinek już pokole-, powoli. Dobra, tutaj ciach, tutaj ciach, tam możemy ewentualnie zrobić napad jakiś, jakbyśmy, jakbym miał taką ochotę. A, co tam jedzie, co tam jedzie? Nie, Manana. Kurde, no naprawdę nikt w tym mieście nie ma Esperanto? Ej, no to zaś się nie godzi. Serio. To się po prostu nie godzi, żeby w takim wielkim mieście nikt nie miał Esperanto. A, coś tam jedzie ewentualnie, tutaj coś? Nie, tam jechał tylko Glendale. A tutaj co, to coś zniknęło, tutaj Sabre. A i tam już z daleka poznaję, że Maniana, tutaj Idaho. Także no niestety, ale wygląda na to, że musimy zapisać grę i zakończyć ten odcinek. Ale w międzyczasie jeszcze, tak, trzy tysiące... Co? Do moich ludzi? Ej, panowie Kubańczycy, wiem, że się lubimy i w ogóle, ale do moich ludzi się nie strzela. A, sobie przy okazji ja zgarnę. Ja swoich ludzi szanuję. Wow, ten mister Whoopi nieźle stoi, fajnie. Okej, zapisik, tutaj ciach, tutaj ciach. No i co? I to by było na tyle, także dziękuję wam serdecznie za uwagę. To było Grand Theft Auto Vice City. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!